Siemanko widzowie, Sineres, czyli O T P Mastera Yi z westowskiego serwera, wbił właśnie rank jeden, dobijając tysiąc siedemset pięćdziesiąt dziewięć punktów. O T P Mastera, czyli najłatwiejsza postać tak naprawdę w grze. W sumie niedawno chyba dostał lekkie zmiany na W, o których nawet sam nie miałem pojęcia i dopiero oglądając tę giereczkę zrozumiałem, jak działa jego W i w sumie nawet nie wiedziałem, że to jest aż taka O P umiejętność. I on idealnie ją używa, więc możecie się naprawdę dużo nauczyć. Tutaj gierka nie zapowiada się od początku dobrze, jak widzimy, ale on na spokojnie nie tiltuje się, zobaczy po prostu sytuację, jak to wygląda na bocie. Zobaczył, że Karthus nie ma flasha i exhausta aktualnie, tutaj Pyke spingował, bardzo ważna rzecz, pingowanie summonerów. Róbcie to, widzowie, a wasz dżungler może zgankuje waszą linię. Ciekawe, rzuci W sobie tutaj, żeby po prostu się uleczyć. Tak naprawdę Master Yi nie traci many w, w dżungli, tak w sumie jak każda postać. Jedna z lepszych mechanik aktualnie na tym Master Yi to podczas rzucania W kancelujemy autoatak. I zau-, zauważcie, jak on rzuca autoatak, W, autoatak znowu. I to przyspiesza jego clear o, no, parę dobrych sekund oczywiście. Widzi na bocie, że jest sytuacja tutaj do zgankowania, jest potrójny wave'ik. Smajtuje po prostu blue, nie bierze grompa, mimo tego, że to będzie miał, mimo tego, że będzie miał po prostu czwarty level. Po prostu idzie na tego bota, leczy się przed. T W w ogóle nie ma aż takiego dużego cooldownu, chyba ma osiem sekund, coś takiego. Pamiętam, kiedyś jeszcze grał się A P Masterem, to T W to było chyba z szesnaście sekund. Dobra, zobacz, zobaczmy, jak zagra tutaj. Za-, użył E od razu. Rzucił auto atak W, żeby skancelować. Cały czas trzyma z Q, żeby tutaj dobić. Pum, fleszyk. Elo Santa. No i bangerek, no i mamy double killa. No i to jest bardzo dobry tutaj start. Uff, musiał sobie odsapać. Pinguje Hecarima, że jest na górze. Wa-, bardzo ważne, co musicie robić jako dżungler. Kiedy gankujecie bota, to chcecie upewnić się, że wasz mid albo top laner są świadomi tego, że dżungler jest po drugiej stronie mapy. Więc tak właśnie jak tutaj robi nasz Sinerias. Sinerias czy Sineras? Jakoś tak. Grałem z nim parę razy, w sumie nawet nie wiedz-, nie myśl-, nie wiedziałem, że on jest aż taki dobry, że rank jeden wbije. A jak, jak sobie, wiecie, jakie to jest stresujące? Huh, huh. Ma... Jego team bardzo dobrze skaluje, mają Gragasa, według mnie Gragas na midzie bardzo dobrze skaluje. Swain nie jest aż taki dobry, ale Master Yi z Twitchem to jest bangerang, bangerang bestie to są.
Don't flash, Gragas. Hecarim will just kill you and
Robi tutaj drugi spawn golemów i będzie zmierzał chyba na topa. Tutaj nie wiem, czy jest coś zwardowane, czy nie, chyba nie. Tutaj nic nie spingował Swainik. To jest jakiś Orianna main w ogóle i na topie gra. Niezły wariatek.
bot side one hundred percent.
Tutaj według mnie nie ma żadnego ganka, po prostu e, tutaj chcę skowerować, ale jednak tutaj Orianna dała się złapać głupio.
Four
O, widzicie? O! Auto W, auto cancel.
Hecarim still bot side in this bush.
Auto? W? No auto, no chyba tak. <laughs> Od razu szybki recall, żeby po prostu, no nie wiem, losowo tutaj nie spotkać Hecarima.
Dragon.
I ciekawy mnie, czy będzie szedł na Raptory, czy od razu do bota będzie szedł.
Also getting bot lane now.
Rzuca W w bazie, żeby jeszcze szybciej się tak jakby uleczyć z tego, no, healingu podstawowego z bazy. Okej, zmierza na bota po prostu, bo w sumie to jest taki matchup, gdzie cały czas będą dymy. Kiedy mamy Pyke'a, Nautilusa, yy, Na tym bocie cały czas będą dymy jakieś, nie? To nie jest tak jak, że Lulu na Jannę i po prostu nic się nie dzieje. Tutaj Hecarim próbował mu zabrać. Oj, o dobra, wziął. O, to, to samo umrze, tam nie musimy się małymi przejmować. Gruby jest bardzo tanki, więc tutaj. Oj, szkoda, że tego Q go nie trafił. O, my mamma mia.
Dragon.
Ale się wylał.
Oh.
To był double kill dla tego Gragasika, ale się wylał totalnie. No nie, kanon! Kurwa. Jak można tak kanona zmisować? Botlane zabił.
Win this, it would be my eleventh Master Yi win in a row on B C N.
eleven Master Yi in a row. jedenaście gier rzędu wygrał Masterem.
And I would be rank one.
No to nieźle, no to niezły wariat. Jak szybko bierze tego w ogóle smoka? Wystarczy, że macie tego Noon Cleavera i tego, tego, tego dragona totalnie one-shotujecie. Okej, pinguję, żeby cofnęli na bocie.
I have this bot dive.
No, ma tylko Grompa dostępnego, więc tutaj tak słabo tak, tak po prostu sfarmić go. Raczej chcemy e, no, mieć jakby dłuższą ścieżkę, ścieżkę, jeśli chcemy gankować, znaczy gankować, farmić.
The risk. So I got a kill as well, huge. Okay, now the best macro is just Krugs into Red Buff into Chicken McNuggets, and then I'm absolutely fine.
Jak on powiedział jeszcze raz?
Yeah, but
Krax, Red Buff i tu Chicken McNuggets i później będzie miał szósty level i będą dymy, tak?
then I'm six, six, and then I finally at ten K. Kill them all easily.
Właśnie dlatego nie chciał tego Grompa wziąć, bo to totalnie bez sensu byłoby.
I don't have chat open, guys. I have no idea what you guys are doing, but I hope you speak up.
Plus golemy mają większy level aktualnie, czyli nam dadzą więcej expa.
But I know my community.
No coś się przełoży po prostu na szósty level, będzie miał przewagę, tak?
I can assume what they're doing.
Bo Hecarim nie powinien mieć szóstego levela, tak? No Hecarim jest raczej w plecy.
Oh, look at my K P
Nie rzuca Q w ogóle. Co ten Hecarim robi?
What's this?
W ogóle o, szósty level ma Hecarim, dobra, co ja pierdzielę, ty?
Level six.
Jakim cudem?
It probably my chickens.
Po prostu farmi, farmi, on w ogóle nic nie robi tym Hecarim innego. Ciekawe w sumie. W siódmej minucie ma szósty level, więc w sumie szybko. Myślałem, że Master Junior szybciej. No to wziął Chicken McNuggets i ma szósty level. On będzie, i leci na Invade na Raptory. Pyke jest pierwszy. Pyke jest również silniejszy niż ten nowy champion Milo, czy jak on się nazywa.
Kills maybe coming.
Więc tutaj, no, powinni wygrać walkę. Zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Okej, po prostu czyść tutaj Pink Warda. Nawet on rzuca W. Oj, nice. Jeszcze Qiyana tutaj umarła. On nawet rzuca W, żeby Warda czyścić szybciej, rozumiecie? Rzucanie tego W jest bardzo ważne z tego, co widzę, ale E na przykład nie rzuca, jak robi dżunglę. E po prostu trzyma cały czas. Okej, rzuci Q tutaj w golemki, jednak nie. Oni tutaj wygrywają tę walkę, na pewno raczej. Twitch ma szósty level, Master Yi też.
No vision on me, otherwise I would engage.
Okej. Qiyana może z bazy tutaj iść, bo często jest tak, że te Qiyany, jak już przegrywają linię, to nawet nie idą na mida prosto z bazy, tylko po prostu lecą na bota i liczą, że coś się po prostu stanie. Ale ona po prostu wróciła na mida. My bad. No i co, po prostu tutaj chillowanko w sfarmienie tutaj trzech e, kampów. Przybliżył kamerkę w ogóle, nie wiem, czy jest świadomy tego. Okej, jest świadomy. Tutaj, jak tutaj nic na bocie się nie stanie, to raczej po prostu powinien iść w Heralda, ale tutaj Hecarim jest... Zobaczcie, jak kampa w ogóle zdropował. Nie, nie dokończył tego grompa, tylko widział, że ten Hecarim biegnie jak taki cymbał. To po prostu zdropował tego kanona, pff, grompa i poszedł zabić tego konia, no. Zdewuje go? Okej, jak rzuci Q, to będzie Pyke pójść tankować.
I Pyke umarł. <laughs> Pyke mógł jednego tylko stankować.
Pyke trolled just a bit. It was a free double kill, but uh,
Co za golem. <laughs> O, Krakana dział. Ciekawe, czy Twitch będzie tutaj zły. O! Odda mu? Nawet nie walczy. Ach, chciał, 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 ale dobra. Idealnie tysiąc pięćset, no. Piękny reset, piękny reset.
thanks for all.
No i zmierza znowu na golemy i będzie raczej... Według mnie powinien zrobić tak. Golemy, raptory, Herald.
Winnable, winnable.
Albo teraz po prostu wziąć golemy, ponieważ Qiyana jest martwa, więc m- mają okienko, żeby zacząć tego Heralda i, ma, i mieć po prostu przewagę liczebną. Jakby to było competitive, prawdopodobnie... No, jakim cudem on to wziął? No ja nie wiem. Na competitive... No, raczej każdy dżungler chciałby po prostu iść tutaj od razu na Heralda, jak przeciwny midlaner jest martwy.
I'll try to land bot again.
Nie wiem, ten Hecarim totalnie sflipował tego Heralda jak coś. Jakby tam po prostu Pyke czy Gragas... Gragas... Gragas zobaczyli, no to by pewnie go zabili, bo nie miał erki. To jakaś walka będzie, ale raczej nic z tego nie wyjdzie. Powinni po prostu się skupić na graniu pod wave'y, czyli pushowanie mida, pójście do bota, granie pod smoka, coś ten deseń.
They know I'm here.
Tutaj takie losowe walki no totalnie nie mają sensu. O, na przykład jak robi gro... jak tego blue buffa, to używałem. Nie wiem, od czego to zależy. Po prostu myślał może wtedy, że będzie walka jakaś, dlatego nie chciał rzucić się. W sumie to mogło tak mogło być. Orianna tutaj troszeczkę się zgubiła. W sumie troszeczkę dziwne, że Orianna dostaje wpierdziel od Swaina, bo wydaje mi się, że Orianna jest jedną z lepszych matchupów na właśnie Swaina, ponieważ no trzyma go dystansem cały czas. A Swain chce się bić tak jakby w melee. osiemset golda, kupuje buty po prostu i leci kolejny item na attack speeda. Z true damage ma to sens.
Kano R.
Heka numer. Jeszcze jakby timeował R-kę jego, to byłoby pięknie. Okej, ten Pyke powinien przeżyć chyba, nie? Tak, przeżyje. Ten Hecarim do... Dobra, jednak nie przeżyje? Okej, przeżył, dobra, to jest G G, to jest G G. Potem, potem to jest katastrofa. Pum, jeden. O. Ja, ja nie wiem, jak ona działa, ta nowa postać jak coś. Ona odpycha chyba tak troszkę. Drugi. Du, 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 du. Sobie? Ach, dobra, myślałem, że skoczy, ale no nie ma co, nie ma co. Gra jest wygrana tak naprawdę. Wystarczy jej nie sterować, tak? Weźmy smoka, chillera, oddychaj głęboko, dokładnie tak Sinerias. Ale on jest zestresowany. Heka Angry napisał Pyke w ogóle. <laughs> Ja się tutaj bardziej spróbuję stiltować przeciwnika. A to jest całkiem fajna taktyka na solo queue. Bo ludzie dają się tak tiltować. O, o. Smite jest za pięć, więc tutaj tak jakby czeka troszeczkę z tym. Okej. Jest, wziął to. Rzucił W idealnie, żeby skancelować, nie skancelować, tylko zredukować dziewięćdziesiąt procent damage'a Karthusa Erki.
You fuck. <laughs> What a one v nine game!
Widzieliście to?
I blocked the Karthus ult, Y W resetting for the auto attack.
No. Dokładnie, dokładnie jak powiedział.
Oh my god, I cannot.
Przez pół sekundy po użyciu blokujecie dziewięćdziesiąt procent przy- nadchodzącego damage'a. Tylko przez pół sekundy, ok?
Guys, thank you for all the subscriptions. I, it's so cute of you guys.
Później tam ta redukcja chyba zmniejsza do się do sześćdziesięciu procent, tak mi się wydaje.
I really appreciate it. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ale musicie bardzo ładnie timeować to.
I'm, I've no chat so I don't know what's happening.
Turret shoty też możecie timeować. O, oczywiście turret shoty, turret shoty są troszeczkę łatwiejsze do timeowania.
You are looking over. Oh my god, I got a raid as well. Guys, I really appreciate it.
Ale ta redukcja jest troszeczkę mniej zredukowana wtedy. Chyba na turret shoty to działa tak w pięćdziesięciu procentach mniej. Tam w opisie pasywki macie.
I win this, but basically, thank you for the raid.
O pasywki, no.
I hope this.
W opisie skilla. dziesięć zero jeden już ma, w trzynastej minucie.
But basically, if I win this game, I'm rank one, E U West. With fucking Master Yi. Get it.
<laughs> Rank jeden U S z Masterem yi, no. Nie.
Hacker, hacker could be everywhere, most of
Jak to jest możliwe? To jest... West to jest kurde serwer one tricków, naprawdę.
Hope he wins this.
Ej, on chyba go nawet nie zabije, ten, ten Hecarim.
He does not.
Patrzcie, ten Hecarim może go nawet nie zabić, bo Rylaya ma ten Swain. Pokaż topa. Pokaż topa! No i ten Hecarim ma, on jest taki mad!
Let's win it, ladies and gentlemen.
On powinien teraz napisać Heka mad.
What a perfect game for.
Heka mad?
I'm coming.
Dobra, kolejny tutaj killki. Hecarim na topie, więc tutaj, no nic złego się nie może stać tak naprawdę. Chyba że... Dobra, zesmajtował go po prostu jak śmiecia jakiegoś. <laughs>
We got the wave, very chill.
Dawaj. Tak.
Come push it! Oi, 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 oi.
No puszuj to no! Skill go zabije? A to odpycha jakoś ten skill. Jak ucieka Bobas.
Psycho! Psycho!
<laughs> Chyba kolego jakiś. O, Orianna? Shockwave'ik. O Jezu, ale Shockwave'ik, no. Niezły Shockwave'ik, Orianka.
I was walking first to
Niezły Orianna main. Dobra. O, i będą się tutaj bili. Orianna bez erki. Nie wiem, jak z numerka wygląda. Dobra, bomba. <laughs> Hehe. Esa. Esa. Kiana. Kiana tutaj ucieka. Slow Q.
I slow because she has a she has Kisses and uh, ult, so I can't engage, I can't me.
To jest w ogóle gracz z Ultraligi, jakby ktoś pytał. On gra w Z dziesięć. On ostatnio, grając Akali, zabił Tristanę na midzie dwa na dwa.
I will push the tower. Please die, please die, please die, please die.
dwa na dwa, dwa razy. Byłem w szok totalnie.
If I take I have king after reset.
Tristanem grał Frygo, może kojarzycie.
I'll take tower and then reset.
Technożul miał nickname. Pewnie nie kojarzycie, ale taki, taki śmieszek. On dostał dwa, dwa razy solo killa od Akali jako Tristana. Troszkę pompa, no, powiedziałbym. Dobra, jaki item kolejny kupi? Zaraz zobaczymy. Na dwa tysiące. W sumie nie zwróciłem uwagi chyba. No takie itemy się do Botrka kupuje, ale czy on Botrka kupi? Nie, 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 nie zwróciłem, nie zrobiłem researchu dokładnie, widzowie.
Just, re just reset and go Herald.
Jak, jakiego builda on robi.
Herald and end.
Herald and End, tak, dobry, dobry shot calling, dziękujemy. Nie zrobiłem dokładnego researchu, jak on się buduje, ale tak.
Let's win it.
Okej. Kraken, Botr i później Guinsoo.
Please. Please, guys, guys, please.
I chyba zabijasz wszystkich, no.
We need to get rank one after the Kalista didn't play a game.
No nie ma opcji, że nie zabijesz kogoś. Ale się cieszy. Ale fajnie.
I and now we are benching Biff from rank one.
Dobrze, wygrał na Noah, czyli wcześniejszy rank jeden. Mam nadzieję... A umie się chyba angielski, to nie muszę wam tutaj tłumaczyć, prawda? O, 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 o. No jest surrender vote.
<laughs>
No i jest surrender mode, jest rank jeden.
Well played, G G.
Zobaczcie, zobaczcie jego reakcję.
Get rank one. Is it?
Dobra, czy będzie rank jeden? Aaaa! Let's go! Uuuu! Rank jeden. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Pompa, jest pompa dla was. Woo! Jak Master Yi wbija rank jeden, wy też możecie. Woo!